Jestem sołtysem Woli Skarbkowej. Moje starania były ogromne, aby ten wóz trafił właśnie do mojego sołectwa, do mojej jednostki, dlatego że tą jednostkę tworzyli moi przodkowie. I teraz ja wspieram tą strażnicę ze wszystkich swoich sił. Taki cel jak pozyskanie samochodu to jest wręcz priorytetowy, można powiedzieć, no bo bez wozu ratowniczo-gaśniczego to, to nie ma praktycznie wyjazdu. No tutaj ważne są też przeszkolenia, na, na które tutaj by się przydało jakieś dodatkowe wsparcie, ale myślę, że samorząd lokalny nam to umożliwi i ten wóz będzie mógł służyć przy każdej akcji stuprocentowo.
Drodzy druhny, druhowie, dostojni goście do naszego kościoła na uroczystość przekazania samochodu strażackiego, samochodu pożarniczego, jak również by wspominać, świętować stopięciolecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Woli Skarbkowej.
Do dziś mamy najprężniejszą jednostkę w gminie Osięciny, mamy najaktywniejsze drużyny młodzieżowe i to cieszy, to cieszy i mnie jako sołtysa, i mnie jako człowieka pokoleniowo związanego z tą strażnicą. Właśnie pozyskanie takiego wozu dla naszej jednostki i w ogóle dla wszystkich jednostek dzięki obecnemu rządowi, który stara się wyposażyć praktycznie każdą strażnicę w nowoczesny wóz. I w momencie napaści, a my wiemy, że tuż za granicą czeka na nas to zło, czyha, w każdym momencie możemy stać się również ofiarami tego brutalnego najeźdźcy i wtedy służby mundurowe właśnie takie jak druhowie, ochotnicy w Straży Pożarnej na pewno będą wspierać wojsko i będą dbali o to, aby nasza ojczyzna pozostała wolna i bezpieczna.